Przyszedłem kiedyś do TVN-u i tam pani redaktor, chyba Kochankę, tak mnie charakteryzatornie zapytała, czy to prawda, że pan startuje do Parlamentu Europejskiego? Ja spojrzałem się na nią jak na, nie wiem, zjawę jakąś, białą damę w starym zamku. Nie, oczywiście, że nie. Tak. No ale jak wracałem, to zadzwonił Włodek Czarzasty, przewodniczący SLD, mówi, wiesz Marek, ja cię zapomniałem poinformować, ale ja tutaj tak publicznie wyraziłem taką opinię, że moim marzeniem jest, aby byli premierzy startowali z listy SLD do Europarlamentu. No więc ja powiedziałem, o, musimy o tym pogadać. Spotkaliśmy się jakiś czas później i postawiłem dwa warunki. Że to będzie z Łodzi, żadnego eksportu. Dwa, że to będzie z szerokiej koalicji. No i to się ziściło i jestem. Oczywiście, że to jest dla mnie pewnego rodzaju komplikacja życiowa, bo ja byłem już od 2,5 roku wesołym i dobrze bardzo funkcjonującym emerytem, niezmiernie zapracowanym, właściwie nie wychodzącym z samolotu. No ale to też ciekawe. A poza tym coś dobrego można dla Polski zrobić. Naprawdę. To jest śmiertelnie poważna sprawa.